Volkswagen jechał w kierunku miejscowości Osła, natomiast jednym z pasów lotniska jechał motorower i przednim prawym bokiem uderzył ten Volkswagen w, ten, w tył tego motorowera. Tu trzeba wziąć pod uwagę przede wszystkim to, że jest to teren nierówny, w związku z tym też kierowcy często miarkują tę prędkość, aczkolwiek w tym wypadku nie możemy powiedzieć, w jaki sposób jechał kierujący tym samochodem. Natomiast motorower miał ograniczenie prędkości do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przypuszczam, że też taką prędkością nie jechał.